To, aby każda kobieta mogła decydować o swoim losie, a także o losie swojej rodziny, o swojej przyszłości. Walczymy, aby w sytuacji, kiedy ciąża jest wynikiem gwałtu lub zagraża życiu kobiety, to ona mogła podjąć decyzję, czy chce tą ciążę zachować, czy nie. Walczymy o to, by kobiety nie były zmuszane do rodzenia dzieci, w których, u których stwierdzono ciężkie wady genetyczne. Mówimy stanowczo nie dla piekła kobiet w naszym kraju. Nie zgadzamy się z tą ustawą. Jakie są założenia ustawy i jakie skutki będzie miała ta ustawa w życiu każdej kobiety, powie nam mecenas Dorota Brejza.
Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj dzisiaj po to, żeby protestować przeciwko tym przepisom, które zaostrzają prawo aborcyjne. Nie chcemy, chcemy wyrażać swoje zdanie. Chce, nie chcemy godzić się na to, żeby polskie kobiety były ubezwłasnowolnione. Chcemy wyrażać swoje zdanie, potrafimy tego zdania bronić. Proszę Państwa, nie chcemy, żeby nasze ciąże zamiast lekarza prowadził prokurator. Chcemy mieć prawo do pełnej opieki medycznej zgodnie z naj, najnowszymi standardami światowymi na każdym etapie naszej ciąży. Nie chcemy, żeby odbierano nam prawo do leczenia tylko dlatego, że jesteśmy w, że jesteśmy w ciąży. Nie chcemy, aby karano nas więzieniem za to, że podejmujemy heroiczną decyzję, aby skrócić, aby przerwać ciążę po to, żeby uratować własne życie. Proszę Państwa, chcemy, nie chcemy, aby lekarze odmawiali nam leczenia dlatego, że obawiają się własnej odpowiedzialności karnej i ewentualnego e, zakazu wykonywania swojego zawodu.